Coraz bliżej do premiery Śmierci Jana Pawła drugiego w reżyserii Kuby Skrzywanka, a dzisiaj spotykamy się z Karolem Nepelskim, który pracuje przy tej produkcji jako kompozytor. Cześć.
Cześć.
E, słuchaj, na początek chciałbym Cię zapytać o Twoją optykę na samo zdarzenie, e, może też w ogóle na temat śmierci Jana Pawła drugiego. Jakie skojarzenia to w Tobie przywołuje?
Mhm.
Jakie wspomnienia?
Ja miałem e, chyba to szczęście akurat, że w przeddzień e, śmierci Jana Pawła drugiego w, w dwa tysiące piątym roku wyprowadzałem się z Krakowa. E, wsiadałem w pociąg z całym swoim studenckim bagażem i jechałem do Trójmiasta, skąd następnego dnia, kiedy umarł Jan Paweł drugi, wyjeżdżałem do Niemiec na studia. Więc tak naprawdę cały ten zgiełk, te, te wszystkie wydarzenia towarzyszące trochę mnie ominęły, bo tam w Niemczech nie miałem telewizora, byłem odcięty trochę od mediów. Nowy pokój w akademiku, gdzie nie miałem nawet internetu na początku. Byłem naprawdę zupełnie odcięty od tych emocji. Więc mam wrażenie, że nie udzieliło mi się to tak, jak większości społeczeństwa. Po prostu odkrywałem nowy świat, trafiałem jeszcze tuż po wejściu Polski do Unii Europejskiej, nowy kraj. I było to dla mnie raczej bardzo fascynujące wspomnienie, aniżeli traumatyczne.
Okej, czyli w jakimś sensie ominął, ominęło cię takie to szaleństwo z tym związane, że szaleństwo oczywiście w różnoraki sposób rozumiane, ale po prostu no, taki, no, dzi- dziwna magma, w której nagle się znaleźliśmy, tylko gdzieś byłeś poza tym wtedy.
Tak, ja znalazłem się w nowym kraju, w nowym mieście, wśród nowych ludzi, którzy w ogóle o tym nie mówili, bo tak, raczej nikt w Niemczech, szczególnie w, wśród studentów, którzy też pochodzili z różnych krajów świata, no nie przejmował się za bardzo tym wydarzeniem.
No właśnie, bo to też jest ciekawe.
Tyle tylko, że pewnie wszyscy słyszeli, że umarł papież, ale część z tych ludzi nawet nie wiedziała, że to był Polak, bo przecież nie, nie byli katolikami.
No tak, tak, zupełnie inna struktura wyznaniowa. Ale to, to ciekawa optyka, jeżeli gdzieś wychodzimy poza ten właśnie układ i nagle okazuje się, że na, odczuwanie czy odbieranie jakiegoś zdarzenia jest zupełnie inne. No a przechodząc już do samego spektaklu i do Twojej pracy, porozmawiajmy chwilę o tej materii, no bo jest to materia trudna, jednak w pewnym sensie w tej metodzie, w której pracujecie, w rekonstrukcji, są już wpisane jakieś utwory, są wpisane pieśni religijne, które są bardzo mocno skodyfikowane i na pierwszy rzut oka by się wydawało no takie trudne gdzieś do jakiejś reinterpretacji. Jak w tej materii pracujesz, jak się z nią czujesz, czego możemy się spodziewać?
No, tak jak wspomniałeś, teatr rekonstrukcyjny wymusza na nas pewne mm, trzymanie się pewnych faktów. W związku z tym Na pewno będziemy korzystać, korzystamy już właściwie z chorałów gregoriańskich, z psalmów, z zapisanych właściwie rytuałów Kościoła katolickiego na tą okoliczność. Co ciekawe, rozczytujemy je wraz z moją asystentką i pan, panami chórzystami, którzy są z zewnątrz.
Mhm.
Rozczytujemy te chorały gregoriańskie w oryginalnym średniowiecznym zapisie, czyli zapisie neumowym. Dlatego, że jest on po pierwsze wierny, wszystkie opracowania nutowe są nie do końca zgadzają się z rzeczywistym brzmieniem tych chorałów.
Mhm.
Po drugie, panowie chórzyści sami przyznali, że neumy są dla nich wygodniejsze w rozczytywaniu, ponieważ są bardziej intuicyjnie. Nuty wymagają już takiej precyzji i wykształcenia muzycznego, a niektórzy z nich są chórzystami amatorami.
Mhm.
Niektórzy są profesjonalistami, ale niektórzy są amatorami i ten zapis neumowy po prostu jest
Mhm. A możesz króciutko opowiedzieć dla laika, czym on jest, czym jest taki zapis, bo to jest ciekawe.
Jest protoplastą zapisu nutowego, czyli mamy właściwie jakieś tam nutki, ale nie zapisane na pięciu liniach, tylko napisa- zapisane na czterech liniach, które są bardzo takie grube te linie.
Mhm. Okej.
Natomiast nie ma zapisanego rytmu ani metrum, więc nie trzeba liczyć tych wartości rytmicznych, a nutki są po prostu różnymi kształtami i po kształcie nuty wiemy, czy to jest dłuższa nuta, czy krótsza nuta. A poza tym zapis jest bardzo intuicyjny, bo widać, czy melodia idzie w górę, czy w dół. No i jest y, zrobiona całkowicie jakby pod tekst.
Okej.
A wiemy, że w chorale gregoriańskim tekst był mocno melizmatyczny, czyli tak naprawdę momentami sylaby się gubiły poprzez te melizmaty różnego rodzaju. No i tutaj ten zapis jest łatwiejszy, <laughs> jest czystszy, można by powiedzieć.
Okej.
Bardziej źródłowy, o, tak bym powiedział.
Super. A y, czy możemy się spodziewać ewentualnie też jakiegoś y, naddatku w tej audiosferze, czy jednak będziecie się skupiali tylko i wyłącznie na tym, co mogło się właśnie pojawić rzeczywiście w gabinetach papieskich?
Zdecydowanie będziemy mogli się spodziewać innych dźwięków. Od już kilku lat pracuję z wielokanałową projekcją dźwięku w teatrze i to się w większości przypadków dobrze sprawdza. Myślę, że tutaj też się sprawdzi taka wielokanałowa.
No właśnie, jak w naszej bombonierce.
Myślę, że to się sprawdzi, bo widzę, że tutaj jest dość dużo głośników na lożach i też mamy głośniki wewnątrz, w głębi sceny, na portalach, więc myślę, że ta wielokanałowość tutaj zadziała.
<laughs> Mhm.
Chcemy się skupić na tych dźwiękach, które być może, no, no być może, prawie na pewno były obecne w, w apartamentach papieskich.
Mhm.
To jest telewizor, który był w pomieszczeniu obok, mamy na to pewne dane, <laughs> więc na pewno jakaś audiosfera związana z telewizją.
Mhm.
włoską i, i być może polską. Druga rzecz to są dźwięki urządzeń medycznych, które w, były w apartamentach.
Mhm.
No i oczywiście ja pracuję nad wielu różnych dźwiękach i z tych dźwięków chcę zrobić taką trochę niepokojącą audiosferę na kontraście do tych gregoriańskich, średniowiecznych chorałów. Więc elektronika z, można powiedzieć, eksperymentalna nawet, brumowa, noizowa elektronika, subtelna, z tymi chorałami gregoriańskimi.
Mhm. Super, no to brzmi bardzo intrygująco i jestem ciekaw, co z takiej mieszanki rzeczywiście uda Ci się wytworzyć. I Państwo też będziecie mogli to sprawdzić. Bardzo serdecznie zapraszamy na premierę, która już piątego lutego, a później jeszcze długi set śmierci Jana Pawła drugiego w Teatrze Polskim w Poznaniu.